Dobra, lecimy szukać tego megalozaura. Mam nadzieję, że się to opłaci. Mam nadzieję, że megalozaura tu jest krab. Proszę mnie zostawić. Kurde, nie wiem. Wszyscy mówią, że ten megalozaur jest mega kotem, że jest bardzo silny. Dobra, i co my tu mamy? Zobaczmy. Czy jest tu jakiś megalozaurus? Tu jest megalozaurus, a on jest na 20 poziomie zaledwie, także musimy iść dalej i poszukać innego. No myślę, że minimum 100. poziom, nie? To jest minimum. 100. poziom miałem Karkinosa. On był w porządku, naprawdę. On miał już bardzo dużo życia. On dość mocno bił i do tego skakał. To mi się bardzo podobało, że te jego skoki pozwalały mi po prostu wydostawać się z opresji jakichś przeróżnych. Tutaj same przyjazne dinki są z tego, co widzę. Nie mam pojęcia, czy ten mój teraz świeci. Powinien być bezpieczniejszy. Przeszukamy dalej. Kurde, no już jestem dość... Jestem już, kurde, na tej niebieskiej tej miejscówce. Na niebieskim biomie. I póki co jeden megalozaur i to na 20 poziomie, także mega, mega słabo. O, a ty, panie kolego? 50 poziom masz. O kurde, ale się wpakowałem. Baryonyx tu jest nawet. Karkinos na 150. O rety. No ten Karkinos to by mi siadł. Wszyscy odradzali, że Karkinos nie, że Karkinos ble, ale Karkinos na 150 to by mi siadł. Wydaje mi się, że ten Karkinos z racji tego, że on tu już jest, będzie nieco lepszym pomysłem. O, ale tutaj jest dziadostwa dużo. No ja nawet nie wiem, czy ja tego megalozaura znajdę. Zrobimy tak. Wracam do bazy. Wiem, że może nie wszyscy będą zadowoleni, ale mi się to akurat będzie podobało. Wracamy do bazy. Muszę sobie stworzyć więcej naboi do armaty, do katapulty i wracamy tutaj po kolegę Karkinosa. 45 na 51. Pytanie, czy ja tutaj mogę zebrać metal? To by było mega fajne. Czy to daje metal? Nie. A to? To też nie. Kurde, wszyscy mówią, że na niebieskim biomie masa metalu, że nie wiadomo w ogóle gdzie to pakować, po kieszeniach, czy do czapki, czy do skarpetek. Ja tu nie widzę w ogóle skałek metalowych. Co jest nie tak ze mną? Tu są niebieskie kryształy. No i metalu nic. Niente. Jakby to powiedział Włoch. Czy jest tu taka pulpa? Jest. 19 sztuk. 19 sztuk to jest mało. Muszę sobie dorobić. Zepsutego mięsa nie mam.
Wracamy. 20, to nie jesteś ty. On był tam gdzieś w dole chyba. Tylko nie pamiętam, czy jestem w dobrym... O, tam coś, tam jest kolejny. Czy to jesteś ty? 55? Gdzie jest ta 150? Cholera. Ej, nie poznaję już tej okolicy. Ja nie pamiętam, gdzie ja jestem, nie? Gdzie może 100? Ej, stąd chyba patrzyłem z góry. Ten zaś do mnie idzie. Łaj za jedno, weź, odpuść. Cholera, tu węże, tu wszystko łazi. Ej, no odpuść mi. Idź stąd. Czekaj, czekaj. Zaraz złapię lepszego ciebie w lepszej wersji i zobaczymy. 20. 150. Dobra, to jest ten. Muszę znaleźć jakieś dobre miejsce, dobry sposób, żeby złapać tylko tego na 150. Na tej skale byłem chyba. Tak, no już pamiętam, że stąd ja to tak dobrze widziałem. Musiałbym go zwabić gdzieś w jedno miejsce samego jego. Ale tu łażą, cała trójka. Wcześniej były tylko dwa. Tam ewentualnie, tam jest żaba? Skoro jest tam żaba, to powinno być tam bezpiecznie też. Tak mogłoby się wydawać. Teraz, czy on już sobie poszedł? Nie, to jest ten. Dobra. Tylko tu jest jeszcze Sarko. Musiałbym bardzo szybko przejść tam. A tam już chyba jakieś węże widzę. Ale dobra, to jest ta opcja. Muszę iść tam, po prostu na drugą stronę wody, tam wybudować szybko pułapkę i wtedy to powinno się udać. Dobra, lecimy. Oby tutaj nie było tylko tego Sarko. Jak nie będzie tego Sarko tu, to powinno się to udać. Tu chodzi ta żabka sobie, więc jest spoko, jest w porządku. Tylko jeszcze na głowę może mi zeskoczyć jakiś wąż. <laughs> Ale generalnie powinno być ok. O, właśnie, tu jest jeden wąż, trzeba go załatwić szybko. Tam dalej łazi sobie ta żabka. Tu jest Arthropuera, muszę ją od razu pokonać. Kurde! Co? 15 poziom, szybko pójdzie. Dobra. Jeszcze ta jedna Arthropuera była u góry. Łazi tu, patrzcie to, jaka menda. Złaź tu na dół. No i teraz masz przerąbane. Żeby tylko nie splunęła we mnie. Dobra, udało się. I zgubiłem Karkinosa. Karkinos! Kajże się! Dobra, Baryonyx gdzieś tam sobie poszedł na chwilę. Tam gdzieś łazi jeden, dobra. Dobra, chyba trzeba zaryzykować. Stawiam tą pułapkę już teraz. Dajemy, czekaj, on wejdzie jakoś tędy, nie? To dajmy jedną... Kurde, bo tu jest skarpa jeszcze, żeby on jakoś tu sobie nie przeszkodził. 2, 3, 4, 5 i tutaj dam szóstą i to powinno wtedy elegancko grać. Dobra, spróbujmy zaprosić naszego kumpla. Są dwa już te Baryonyxy. A krab poszedł gdzieś w cholerę. Kurde, idzie tu. Chyba muszę przenieść pułapkę. No on jest coraz bliżej normalnie. On tu podłazi coraz bliżej. Czemu on tej żaby nie atakuje? Jestem ciekawy. No i gitara. Baryonyx śpi. Jeden problem z głowy. Czy to jest metalowa skałka? To jest metalowa skałka? Przecież inne też się świeciły. Ale mnie to wkurza. Ale dobra, już przynajmniej będę wiedział. Spakujemy sobie później może kraba. Metal. Dobra, jeden z głowy. O. Tak, to jesteś ty, ale super. I czas. Zapraszam pana bardzo serdecznie. Zmieścisz się, zmieścisz się, no nie żartuj, chodź tu, chodź. Nie gadaj, że się nie zmieści. Muszę chyba odblokować jedną bramę. Za ciasne to zrobiłem, no. Szybko, szybko. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. To była moja szansa. No teraz to masz tu, chłopie, tak wyścielone. Nic, tylko wejść. Zapraszam pana. No co ty idziesz naokoło? Ej, co on robi? Czemu on tak jakoś niechętnie? Dobra. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Odblokuję mu jeszcze to. Później będę musiał bardzo szybko to zabudowywać. No gdzie ty idziesz tam? Gdzie? Gdzie ty idziesz? Jak on się tak wspina? Mój tak nie potrafił, jak byłem po jajka Rock Drake'ów. Ty i wziął i se tam stanął. Rozumiesz? Wziął i se tam stanął. A ten zaraz mnie zauważy. Dobra, ja tego z góry muszę zdjąć. Pytanie, gdzie on jest? On jest tutaj gdzieś, nie? Na tej górce. Ja cię kręcę, ale mnie wnerwia. I przez tą wodę będę musiał jeszcze raz przechodzić. Tak, siedzi tu. Patrzcie go. Idziemy. Oby szedł za nami. Oby szedł za nami. Chodź, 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 chodź. Patrzcie, co za gość. Ja takiego barana będę miał, tak? Oby. Oby ze względu na level. Tylko i wyłącznie. Oho. Zauważył mnie. Uciekamy. I tutaj w pułapkę zapraszam pana. Tutaj! No co on robi? No chodź tu. Ty, łajzo, chodź tu. Idziesz czy nie? Ej, on jest jakiś niemożliwy. Co mu się dzieje z głową w tym momencie? Żebyś ty mnie tylko w szczypce nie złapał.
Idziesz tu czy nie? No patrzcie go. Ja rozumiem chyba, jak to działa. To działało jakoś w ten sposób, że jak on w bramę się nie potrafi zmieścić, to on tam nie idzie, ale no przecież tutaj jest jeszcze kawał drogi. Dlatego jaśnie pana. No i tu w linii prostej proszę, za mną. I się rozmyślił. Dobra, odblokuję mu jeszcze jedną. Już patrzcie, jak on szybko idzie. Idziemy, jeszcze jedną mu odblokuję. Oby to się opłaciło. Kurde. Nie wiem, jak to postawić. Nie wiem, czy to działa? Działa? Chyba działa, chyba to mamy. Ale mam przygłupa. No głupszego kraba nie widziałem. Masakra. Ten jak czeka już. No to patrz teraz. Co tu się stało? Dobra. Nie zmieniamy kursu. Nie widzę w ogóle torporu jego. Śpi! Mamy to. Ojejku, ale to było trudne. Muszę sobie zmienić na pewno lunetę. Ej, połowa HP, także jeszcze miałbym dużo strzałów, znaczy szans, ale nie miałbym amunicji już. Muszę te kraby stąd przegonić. To na pewno. Wrzucę od razu jemu te. Kurna, one tu idą. Chodźcie tu, bydlaki. Zapraszam, zapraszam. Zapraszam, jeszcze, jeszcze. Czy to też jest metal? Ej, no bez jaj, przecież... Ja już biłem w takie skałki i nie wypadał mi metal. Mnie coś oszukuje ta gra. No ale nic, zbieramy. Póki dają, to zbieramy. Póki nasz karkinosek na 150 levelu śpi, to zbieramy metal. I tu jest kolejna skała, kurde, to ja dużo przyniosę do bazy, super, podoba mi się to. Dlatego mówię, możliwe, że przeniosę kiedyś bazę albo zbuduję drugą. Gdzieś tutaj, bo tu jest ładniej i lepsze surowce są. Ta misja nie jest po metal, tylko ta misja jest, żeby oswoić Karkinosa. I ten już jeden się zbliża, cholernik. Ja odejdę, żeby może nie podłapał agro moje. No ty se jaja robisz, ja jeszcze metal mam założony na sobie, a chodzić nie potrafię.
Kurde, tam jest jeszcze pies. No nie. Ja muszę coś zrobić. Nie wiem co jeszcze. No nie, i złapał mnie. Jest, udało się, ja nie mogę, ale tu jest jazda normalnie. Właśnie się dziwiłem, czemu on mnie nie łapie w szczypce. I właśnie mnie złapał. O rety. Przez to mnie jakoś zdążył złapać, ale dobrze, kurde, pewnie mi strasznie obił pancerz. Nie, do połowy, więc nie jest źle. O, ale była jazda gruba. Masakra. Dobra, została połowa do oswajania, także ja chyba spróbuję postawić sobie tutaj piec i smajfi, żeby naprawić sobie kilof. Tak, no nie mam co robić, tak. I to zbieramy tutaj jeszcze tego metalu trochę, nie? Bo ja Karkinosa mogę załadować metalem jeszcze. Dobra. No i git. Idziemy zbierać metal. Teraz to naprawdę nie wrócę z pustymi rękami do bazy. Oj tak. Mamy Karkinosa zrobione, a ja właśnie kończę niszczyć skałkę. Także pakujemy się i lecimy do domu. Dobra. Panie Karkinosie, czy pan jest kozakiem? Tak jest, 10 tysięcy HP. O kurde. Dzieckiem paracera leje paracera. Co tu się dzieje?